Spoglądam na góry, słyszę, jak coś w sercu mi gra. I słychać, jak roznosi się modlitwy ton. Sierra, Sierra Madre.
No więc, no, ale przede wszystkim witam gości, którzy już są z nami, bo nieraz w naszej parafii, a on już tu od 4 godzin warzy. Wszystkim smacznego. A skoro będziemy jeść, to w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Smacznego. Witamy mistrza kuchni Moi drodzy, robią, przygotowują frytki, nie frytki, którzy pieczą kreple. Myślę, że to spotkanie dzisiaj będzie wielką radością. Gdzie jest siostra? Chodź tu, siostro. Trzeba ją bardziej oświetlić, bo ją mało widać, ale to jest rzeczywiście siostra Merry Christmas, która przyjechała z Tanzanii. Coś nam dzisiaj napiekła. Co to jest?
Nie, half keki in Tanzania si jest imię half keki, ale tutaj ciasteczka tanzaniańskie.
Tanzaniańskie te ciasteczka. No, wszyscy my rozumieli, a kto nie wie, co to jest, to musi skosztować. Z czego, nie pytam się, z czego to jest. No, z Tanzanii. Także wszystko z Tanzanii przywiezione i siostra piekła dzisiaj całe po południu. Fyrlała, kulała to i no, nie, na olej to dawała, nie?
Tak.
Tak, no.
Tak.
No, po obiedzie, nie?
Tak.
No, siostra wszystko zna tak. Także spokojnie witamy siostry w naszej wspólnocie parafialnej. Cieszymy się i moi drodzy, smacznego. Pomocy do pieczenia, do wszystkiego. Dziękujemy bardzo. No, super. No i moi drodzy, częstować się i witam. Więc wszystkim, moi drodzy, miłego świętowania, smacznego i godajcie ze sobą.
To jest bilet pod ciasteczko. Proszę bardzo.
Mikołaju, w tym roku chcę mieć gruby portfel i smukłą sylwetkę na Mikołaja. I nie pomyl się tak jak z zeszłego roku. A znowu, jak już my są przy Mikołaju, to synek z tatą opowiadają se i tak tata mówi tak: synku, już masz tyle roków, że ci mogę powiedzieć. Mikołaj to jo. A synek mówi: tato, ja wiem, bocian to też ty.
Foter powiedział, synku mój, ino mi się nie bój. Robota tam dość ciężko jest, tam trzeba mocnym być.